Opa! Kto szybciej zgadnie kolejność, wygrywa. Wszystko.
Jedno.
Jedno.
Dobra, to teraz moja kolejność, zostawimy tak.
Ale mam rączki.
Jedno.
Dobra. Ile?
Zero.
Liczę. Zero.
Nie pamiętam, jak było wcześniej. Robimy tak, tak.
Dwa.
Dobra, dobra.
Dwa. Zobaczymy.
Jedno.
Jedno, dobra.
Dobra. Dobra.
Mm, jedno. Dwa.
Dwa.
Jeden.
Jedno?
Nie, dwa. Jedno, jedno, jedno.
Tak. I to jest wszystko. Nie?
Dwa.
Dwa? Cały czas są te dwa.
I tak.
Dwa. Bez żadnej strategii to robisz. Jedno.
No, już się pogubiłem z tym.
Dobra, jest jedno.
Trzy.
Trzy.
Łup, dobra.
Jedno.
Jedno?
No dobra, czyli to są dobra.
Okej.
Hmm. Zastanówmy się, zróbmy tak. Ile?
Dwa.
Dwa. Teraz.
Dwa.
Dwa, kurde. No to trzy, no to chłopie, jak liczysz?
Trzy, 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 przepraszam, jednego nie zauważyłem.
Dobra, trzy to mamy tak, tak i tak. I wygrana.
Sigma boy.
No nie no.
Już prawie raz położyłem.
A, nareszcie, nareszcie w końcu coś wygrałem.
O, o kurwa, zżygałbym się. No ale to się zżygam na wizji.